Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że utknąłeś w miejscu? Że dni mijają, ale nic się nie zmienia? Może czujesz, że coś cię powstrzymuje, ale nie wiesz co? Jeśli tak, to nie jesteś sam. Większość facetów żyje w przeciętności, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dzisiaj pokażę ci 10 nawyków, które wprowadzą cię na wyższy poziom. Koniecznie wysłuchaj ich wszystkich, bo być może nawyk 10 najbardziej odmieni twoje życie. A jeśli wprowadzisz je wszystkie, to zdobędziesz większą siłę do działania, większą pewność siebie i finalnie osiągniesz większy sukces. Jesteś gotowy? To zaczynamy. Nawyk pierwszy. Wstawaj wcześnie i wygrywaj każdy poranek. Wielcy ludzie zaczynają dzień, zanim reszta zdąży otworzyć oczy. Dlaczego tak się dzieje? Bo poranek to czas, kiedy masz pełną kontrolę nad sobą i swoim czasem. Nie chodzi o to, by wstawać o świcie, jak mnich czy sportowiec przygotowujący się do zawodów, ale o to, żebyś zaczął dzień na własnych warunkach. Bo to ty jesteś panem swojego losu. Pomyśl o tym, kiedy wstajesz wcześnie, masz czas na realizację swoich celów, zanim świat zacznie czegoś od ciebie wymagać. Nie jesteś od razu wrzucony w wir obowiązków. Nie reagujesz na to, co narzuca ci dzień. To ty dyktujesz warunki. Wyobraź sobie dwóch facetów. Jeden wstaje o 6:00, drugi o 9:00. Ten pierwszy już zrobił trening, przeczytał kilka stron książki, zjadł porządne śniadanie i rozpisał plan dnia. Drugi właśnie się budzi, przegląda telefon i ziewając robi kawę. Kto ma przewagę? To było skrajne porównanie. Ale spójrz na swój przypadek. Jeśli zawsze śpisz do ostatniej chwili i zaczynasz dzień w pośpiechu, to przestajesz być panem swojego życia. Wstawanie wcześniej daje ci dyscyplinę, czas na rozwój oraz poczucie kontroli nad samym sobą. Oczywiście nie chodzi o to, żeby nagle przestawić się na wstawanie o 4:30. To nie dla każdego. Zacznij stopniowo. Przez tydzień kładź się spać godzinę wcześniej i wstawaj godzinę wcześniej, wykorzystując ten czas na coś produktywnego. I pamiętaj, dobrze wykorzystaj ten czas. Zrób to, na co rzekomo od dawna nie miałeś czasu. Po tygodniu oceń, jak wpływało to na cały twój dzień i zdecyduj, czy znalazłeś już swój złoty środek, czy być może chciałbyś spróbować zacząć dzień kolejne pół godziny lub godzinę wcześniej. Zatem zapamiętaj, ustal wieczorem, co chcesz zrobić rano. Trening, czytanie czy dodatkowa praca. Zdecyduj się na coś poprzedniego dnia, aby nie tracić czasu, gdy wstaniesz. Kładź się spać o stałej porze. Regularność to klucz, a twój organizm jej potrzebuje. Trzymaj telefon z dala od łóżka, by nie scrollować go przed snem. Rano wstań od razu, nie naciskaj drzemki.
A jeśli masz swoją poranną rutynę, to podziel się nią w komentarzu z innymi. Być może zainspirujesz kogoś do wcześniejszego wstawania i wykorzystywania dnia optymalnie. Nawyk drugi. Trenuj. Twoje ciało to twój pancerz. Twoje ciało to narzędzie, z którego korzystasz każdego dnia. Silne, zdrowe ciało pozwala ci działać na najwyższym poziomie. Nie chodzi o to, żeby od razu zostać kulturystą. Chodzi o to, żebyś ruszał się regularnie i dbał o swoją sprawność. Nie trenujesz? Zacznij od minimum jednej sesji treningowej w tygodniu. Nie ma znaczenia, czy to siłownia, bieganie, sporty walki, czy ćwiczenia w domu. Najważniejsze, żebyś wyrabiał nawyk. Gdy przyzwyczaisz się do aktywności, stopniowo zwiększ częstotliwość. Jeśli myślisz, że trening to tylko mięśnie, to jesteś w błędzie. Ruch poprawia twój nastrój, redukuje stres, zwiększa pewność siebie. Silne ciało to silna psychika. Wyobraź sobie faceta, który czuje się ospały. Plecy bolą go od siedzenia, a kondycja ledwo pozwala mu wejść po schodach. Teraz pomyśl o facecie, który wchodzi do pokoju wyprostowany, pewny siebie i silny. Którym chcesz być? Jak zacząć i o czym pamiętać? Zacznij od jednego treningu tygodniowo. Coś jest lepsze niż nic. Znajdź aktywność, którą polubisz. Nie każdy musi dźwigać ciężary. Zadbaj o regenerację. Sen i odżywianie są równie ważne jak trening. I co najważniejsze, nie odkładaj tego na później. Zacznij działać już teraz. Obiecuję, że poczujesz, że twoje życie stało się lepsze. Nawyk trzeci. Oszczędzaj i inwestuj. Twoje pieniądze to opcje. Mężczyzna bez pieniędzy to mężczyzna bez opcji. Pieniądze nie są wszystkim, ale dają ci wolność wyboru. Jeśli nie musisz martwić się o rachunki, możesz skupić się na rozwoju, pasjach i budowaniu przyszłości. Nie chodzi o to, żeby odmawiać sobie wszystkiego i żyć jak asceta. Chodzi o świadome zarządzanie finansami. Krok pierwszy. Poduszka finansowa. Na początek odłóż na czarną godzinę równowartość minimum 3 miesięcy kosztów twojego życia. Później spróbuj dojść do 6 miesięcy. To będzie twoja tarcza ochronna. Dzięki niej będziesz przygotowany na większość nieoczekiwanych sytuacji. Uchroni cię to od niepotrzebnego stresu, który może negatywnie wpłynąć na twoje zdrowie. Kiedy masz oszczędności, czas na kolejny etap – inwestowanie. Nie musisz mieć milionów, żeby zacząć. Nawet niewielkie kwoty regularnie inwestowane mogą w przyszłości zapewnić ci bezpieczeństwo i niezależność. Jakie są główne zasady mądrego zarządzania finansami? Unikaj długów konsumpcyjnych. Kredyty na rzeczy, które tracą na wartości, to pułapka.
Zacznij oszczędzać natychmiast. Nawet 10% każdej wypłaty robi różnicę. Inwestuj w wiedzę. Im więcej wiesz o finansach, tym lepsze decyzje podejmujesz. Pieniądze to nie cel sam w sobie, ale narzędzie, które daje ci możliwość życia na własnych zasadach. Chcesz być silnym i niezależnym facetem? Zacznij od zdobycia oszczędności. Nawyk czwarty. Przestań narzekać. Wszystko zależy od ciebie. Przeciętni ludzie szukają wymówek. Silni mężczyźni szukają rozwiązań. To fundamentalna różnica w podejściu do życia. Możesz narzekać, że świat jest niesprawiedliwy, że inni mają łatwiej, że system jest przeciwko tobie. Ale czy to coś zmieni? Absolutnie nic. Zamiast tego możesz podjąć działanie, budować swoją przewagę i kształtować rzeczywistość na własnych warunkach. Co wybierasz? Narzekanie niczego nie zmieni. Żadna skarga nie poprawi twojej sytuacji. Jeśli coś ci nie pasuje, masz dwa wyjścia. Zaakceptować to i pogodzić się z tym, albo podjąć działanie i coś z tym zrobić. Każda minuta spędzona na użalaniu się nad sobą to minuta stracona. To czas, który mógłbyś wykorzystać na znalezienie rozwiązania, na rozwój, na poprawę swojej sytuacji. Chcesz lepszej pracy? Rozwijaj umiejętności, zdobywaj nowe kompetencje, poznawaj ludzi, którzy mogą ci pomóc. Chcesz lepszej formy? Zamiast narzekać na genetykę czy brak czasu, zacznij trenować, pracować nad sobą, zadbać o dietę i regenerację. Sukces nie przychodzi do tych, którzy na niego czekają, przychodzi do tych, którzy konsekwentnie działają. Nie trać energii na rzeczy, których nie możesz zmienić. Nie masz wpływu na przeszłość, na to, gdzie się urodziłeś, czy na decyzje innych ludzi. Ale masz pełną kontrolę nad tym, co robisz tu i teraz. Możesz podjąć decyzję o tym, żeby stać się silniejszym, mądrzejszym i skuteczniejszym. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa. Skorzystasz z niej, czy zmarnujesz kolejną dobę na wymówki? Nawyk piąty. Konsekwencja. Rób to, co powiedziałeś, że zrobisz. Twoje słowa są bezwartościowe, jeśli nie idą za nimi czyny. Jeśli mówisz, że coś zrobisz, ale nie podejmujesz działania, osłabiasz swój charakter i tracisz szacunek zarówno w oczach innych, jak i własnych. Konsekwencja buduje siłę wewnętrzną i sprawia, że stajesz się osobą godną zaufania. Ludzie ciągle zaczynają coś od nowa. Jeden rozpoczyna nową dietę, drugi trening, a trzeci jakiś projekt. Ale ilu ludzi rzeczywiście doprowadzi swój nowy cel do końca? Musisz być świadomy, że to konsekwencja oddziela zwycięzców od przeciętnych. Sukces nie jest wynikiem chwilowej motywacji, ale sumą drobnych działań powtarzanych każdego dnia.
W jaki sposób budować konsekwencje? Zaczynaj od małych zobowiązań. Jeśli nie możesz dotrzymać słowa w prostych rzeczach, jak chcesz osiągnąć wielkie rzeczy? Planuj i monitoruj postępy. Zapisuj cele i codziennie sprawdzaj, czy idziesz w dobrym kierunku. Działaj nawet, gdy nie masz ochoty. Dyscyplina jest ważniejsza niż chwilowe emocje. Jeśli wytrwasz w tym działaniu, zbudujesz mentalność człowieka, który kończy to, co zaczyna. A to właśnie tacy ludzie osiągają sukces. Nawyk szósty. Dbaj o wygląd. Przecież nie jesteś niewidzialny. Wygląd nie jest jedynie powierzchowną sprawą. To, jak się prezentujesz, ma ogromny wpływ na to, jak postrzegają cię inni i jak ty sam widzisz siebie. Nie chodzi o to, żeby mieć drogie ubrania czy podążać za najnowszymi trendami mody. Liczy się schludność, dbałość o detale i umiejętność dobrania stylu do swojej osobowości. Podstawą jest czystość. Regularne dbanie o higienę, świeży oddech, dobrze dobrany zapach to rzeczy, które wydają się oczywiste, a jednak wielu facetów je zaniedbuje. Twój zapach może sprawić, że ludzie będą chętnie przebywać w twoim towarzystwie lub przeciwnie, będą unikać bliskiego kontaktu. Nie zapominaj o odpowiedniej pielęgnacji skóry, włosów i dłoni. To wszystko składa się na twój wizerunek. Strój ma ogromne znaczenie. Nie musisz mieć szafy pełnej markowych ubrań, ale powinieneś nosić rzeczy, które są czyste, dobrze dobrane i w których czujesz się dobrze. Styl oznacza świadomość własnego wizerunku. Klasyczne, dobrze skrojone ubrania zawsze wyglądają lepiej niż przypadkowe zestawienia. Postawa i sposób poruszania się również wpływają na to, jak jesteś odbierany. Pewność siebie widać w tym, jak się trzymasz, jak się poruszasz i jak patrzysz na innych. Prosta sylwetka, wyważony uścisk dłoni, pewny wzrok to detale, które robią ogromną różnicę. Pomyśl, czy po wyjściu od fryzjera nie czujesz się zwyczajnie lepiej? Dbając o swój wygląd, nie tylko robisz dobre wrażenie, ale również budujesz wewnętrzną pewność siebie. Zacznij zwracać uwagę na te detale, a zobaczysz, jak zmieni się twoje podejście do samego siebie i jak zaczną cię postrzegać inni. Nawyk siódmy. Nie żyj dla opinii innych. Zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie miał coś do powiedzenia na twój temat. Ludzie oceniają, krytykują, plotkują, to się nie zmieni. Jeśli będziesz się tym przejmować, szybko utkniesz w miejscu, próbując dopasować się do oczekiwań innych. A co z twoimi celami? Co z twoim życiem? Najwięksi zwycięzcy to ci, którzy nauczyli się ignorować negatywne komentarze i skupiać na swoim rozwoju. Masz marzenia? Dąż do nich, niezależnie od tego, co myślą inni. Nie pozwól, by opinie ludzi, którzy nie przeżyją twojego życia za ciebie, miały wpływ na twoje decyzje.
Krytyka często pochodzi od tych, którzy sami nic nie osiągnęli. Jeśli ktoś cię atakuje, zastanów się, czy jego zdanie naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Czy warto poświęcać energię na tłumaczenie się komuś, kto nigdy nie próbował czegoś wielkiego? Najlepsi sportowcy, przedsiębiorcy, liderzy. Wszyscy byli krytykowani, a jednak nie zatrzymali się, bo wiedzieli, że prawdziwy sukces polega na podążaniu własną drogą. Dlatego rób to, co jest ważne dla ciebie, a nie to, co zadowoli innych. Krytyka jest nieunikniona. Potraktuj ją jako test twojej determinacji. Im bardziej się rozwijasz, tym więcej ludzi będzie miało o tobie opinię. To znak, że idziesz w dobrą stronę. Tak więc zadaj sobie pytanie. Czy chcesz żyć według własnych zasad? Czy wolisz pozwolić, by inni pisali scenariusz twojego życia? Jeśli nie przejmujesz się zdaniem innych, napisz to, aby się w tym utwierdzić. Weź kartkę i długopis, żeby to napisać, albo ogłoś to w komentarzu, dając innym przykład. Ważne jednak, żeby to zabrzmiało. Pamiętaj, respektujesz opinię innych, ale jednocześnie chcesz żyć własnym życiem. Nawyk ósmy. Ucz się codziennie. Jeśli się nie rozwijasz, to się cofasz. Nie wystarczy tylko działać. Musisz wiedzieć, co robisz. Bez wiedzy twoje wysiłki mogą być chaotyczne, nieskuteczne, a czasem wręcz szkodliwe. Wiedza daje ci przewagę nad innymi, pozwala unikać błędów i podejmować lepsze decyzje. Świat się zmienia, technologia idzie naprzód, gospodarka ewoluuje, a ludzie rozwijają się i doskonalą swoje umiejętności. Jeśli stoisz w miejscu, to tak naprawdę się cofasz. Uczenie się nie musi oznaczać drogich studiów czy wielu godzin spędzonych nad książkami. Wystarczy 15 minut dziennie poświęconych na rozwijanie się w wybranym kierunku. To niewielki wysiłek, który w dłuższej perspektywie da ci ogromne efekty. Możesz czytać książki, słuchać podcastów, oglądać wartościowe materiały, rozmawiać z ludźmi mądrzejszymi od siebie. Każda forma nauki ma znaczenie, o ile jest przemyślana i prowadzi cię do celu. Zatem, jak się uczyć skutecznie? Stawiaj na wiedzę praktyczną, ucz się tego, co realnie może pomóc ci osiągnąć sukces, rozwinąć karierę, poprawić zdrowie czy zbudować lepsze relacje. Nie chodzi o pochłanianie przypadkowych informacji, ale o zdobywanie umiejętności, które dadzą ci przewagę. Korzystaj z różnych źródeł. Książki, kursy online, mentorzy, doświadczenie życiowe, analiza błędów. Im więcej perspektyw, tym lepiej zrozumiesz temat. Nie ograniczaj się do jednej formy nauki. Wprowadzaj wiedzę w życie. Teoria jest niczym bez praktyki.
Czytanie o rozwoju finansowym nie sprawi, że staniesz się bogaty. Słuchanie o zdrowym stylu życia nie poprawi twojej kondycji. Działaj, testuj i sprawdzaj, co działa w twoim przypadku. Bądź nieustępliwy, ucz się każdego dnia, nawet jeśli to tylko kilka minut. Kropla drąży skałę. Systematyczność w nauce przynosi długoterminowe efekty, które kumulują się i z czasem dają ogromną przewagę. Wiedza to narzędzie. Możesz ją wykorzystać, by budować życie, o jakim marzysz, albo ją zignorować i pozostać w miejscu. Każdy dzień to okazja, by stać się lepszym. Czy ją wykorzystasz? Nawyk dziewiąty. Otaczaj się ludźmi, którzy cię podnoszą. Twoje otoczenie kształtuje cię bardziej niż myślisz. Ludzie, z którymi spędzasz najwięcej czasu, wpływają na twoje nawyki, sposób myślenia i ambicje. Jeśli otaczasz się osobami negatywnymi, bez celów, które nie wierzą w rozwój, trudno będzie ci pójść naprzód. Niektórzy znajomi będą cię hamować, wprowadzać zwątpienie i sprawiać, że sam zaczniesz myśleć, że coś jest niemożliwe. Z kim przestajesz, takim się stajesz. Jeśli większość twojego otoczenia to ludzie, którzy narzekają, żyją bez planu i nie dążą do czegoś większego, nieświadomie zaczniesz przejmować ich sposób myślenia. To działa jak wirus. Otoczenie pełne przeciętności sprawia, że sam stajesz się przeciętny. Ale działa to również w drugą stronę. Jeśli otaczasz się ambitnymi, silnymi i inspirującymi osobami, to ich energia zaczyna cię napędzać. W jaki sposób budować wartościowe otoczenie? Znajdź mentorów. Ludzie, którzy osiągnęli to, do czego dążysz, mogą skrócić twoją drogę do sukcesu. Ucz się od nich, analizuj ich decyzje, zadawaj pytania. Możesz ich znaleźć w książkach, podcastach, kursach lub osobiście na wydarzeniach, konferencjach, w pracy. Odsiewaj negatywne relacje. Nie musisz całkowicie zrywać kontaktów, ogranicz czas spędzany z ludźmi, którzy cię demotywują. Jeśli ktoś stale narzeka, obniża twoją pewność siebie i nie wnosi nic pozytywnego do twojego życia, nie warto trzymać się tej relacji z przyzwyczajenia. Otaczaj się ludźmi, którzy myślą ambitnie. Nawet jeśli dziś nie masz takich osób w swoim otoczeniu, możesz ich znaleźć. Dołącz do grup tematycznych, angażuj się w rozwój, bierz udział w wydarzeniach branżowych, inwestuj w społeczności, które cię inspirują. Buduj relacje na wartościach, a nie tylko na okazjach. Ludzie doceniają tych, którzy wnoszą wartość do ich życia. Nie szukaj znajomości tylko po to, żeby coś zyskać. Dziel się wiedzą, pomagaj innym, bądź wartościowym człowiekiem, a przyciągniesz podobnych do siebie.
Zrozum, że samotność czasem jest lepsza niż złe towarzystwo. Jeśli nie masz wokół siebie ludzi, którzy cię wspierają, to lepiej skupić się na sobie i własnym rozwoju, zamiast otaczać się przypadkowymi osobami, które tylko ciągną cię w dół. Twoje otoczenie to fundament twojego rozwoju. Jeśli chcesz osiągnąć sukces, zadbaj o to, by ludzie wokół ciebie również mieli aspiracje, byli gotowi do działania i inspirowali cię do stawania się lepszym. Twórz relacje, które będą cię wzmacniać, a nie osłabiać. Pamiętaj, jesteś sumą 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Zadbaj o to, by były to osoby, które podnoszą cię na wyższy poziom. Nawyk 10. Mów mniej, rób więcej. Słowa są tanie. Można godzinami mówić o planach, marzeniach i celach, ale to działanie ma prawdziwą wartość. Każdy może powiedzieć, że chce być bogaty, silny czy niezależny, ale ilu faktycznie codziennie robi coś, by to osiągnąć? Jeśli chcesz zmiany, przestań o niej mówić i zacznij działać. Ludzie szanują tych, którzy robią, a nie tych, którzy tylko gadają. Wielu mężczyzn lubi opowiadać o swoich planach, ponieważ daje im to chwilowe poczucie satysfakcji, jakby już coś osiągnęli. Mówią o biznesie, który chcą założyć, o formie, którą chcą zbudować, o życiu, które chcą mieć, ale w rzeczywistości robią niewiele, by to się stało faktem. Problem polega na tym, że samo mówienie nic nie zmienia. To czyny budują efekty, a nie rozmowy o nich. Dlatego musisz zmienić swoje słowa w działanie. Jak to zrobić? Nie ogłaszaj swoich planów, tylko po prostu je realizuj. Im więcej mówisz o swoich celach, tym mniej energii zostaje ci na ich wykonanie. Skup się na pracy, a nie na gadaniu. Sukces sam przyciągnie uwagę. Zacznij od małych kroków. Zamiast mówić, że kiedyś coś zrobisz, zacznij już teraz. Nawet najmniejszy krok jest lepszy niż stanie w miejscu. Każde działanie przybliża cię do celu. Bądź konsekwentny. Działanie jednorazowe nic nie zmienia. To systematyczna praca przynosi efekty. Działaj codziennie, bez względu na motywację czy nastrój. Nie tłumacz się, dlaczego czegoś nie zrobiłeś. Wymówki nie mają znaczenia. Liczy się tylko wynik. Jeśli coś nie wyszło, popraw to. Wyciągnij wnioski i idź dalej. Pokaż efekty, a nie zamiary. Nie musisz nikomu opowiadać, co zamierzasz. Zamiast tego pozwól, by twoje działania mówiły za ciebie. Gdy zaczniesz odnosić sukcesy, ludzie sami to zauważą. I pamiętaj, że cisza również jest potężnym narzędziem. Im mniej mówisz, tym więcej masz czasu i energii na działanie. Zamiast ogłaszać znajomym swoje plany, pokaż im rezultaty. Na końcu liczy się tylko to, co zrobiłeś, nie to, co planowałeś zrobić.
To było 10 męskich nawyków, które zmienią Twoje życie. Który z nich już wcześniej stosowałeś, a który dopiero musisz wprowadzić? Daj nam znać w komentarzu. Pamiętaj, że pisząc o swoich doświadczeniach, pomagasz wszystkim, którzy o nich przeczytają. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Męski Mindset. Chcesz kolejnej dawki męskiej wiedzy? Kliknij w jeden z filmów, który właśnie pojawia Ci się na ekranie. W pierwszym usłyszysz o 10 cechach prawdziwego mężczyzny, które kobiety wręcz kochają. Drugi natomiast opowie Ci o 5 zasadach milionerów, których wdrożenie sprawi, że zaczniesz więcej zarabiać i przestaniesz być zwykłym pionkiem.